W dniu dzisiejszym dość interesujący przedmiot, o nim nie mówi się na co dzień, ba, o nim się mówi bardzo rzadko. Ja właśnie co pół roku staram się robić małą aktualizację, gdyż ponad rok temu wskazałem ten przedmiot, powiedziałem, że kurde, on może być ciekawy. No i tak też się okazało, na chwilę obecną wygląda on mega, mega ciekawie. Mowa oczywiście tutaj o tak zwanych souvenir package'ach. Souvenir package, mój drogi, a mowa tutaj, mój drogi widzu, o tak zwanych gift package'ach. Big gift package, jeżeli nie wiesz, dawniej Valve wpadł na taki zarąbisty pomysł, że po prostu będziesz mógł sobie kupić taką paczkę i będziesz mógł otworzyć i wtedy losowemu graczy na serwerze po prostu dostanie wydopiony jakiś skin, tak? Fajnie by było, gdyby te skiny były naprawdę mocne, ale się okazuje, że te skiny są iście beznadziejne. Można było kupić tam za jakieś grosze właśnie to w grze, można było go kupić właśnie w takich paczkach większych i mniejszych, ale też można było kupić pojedynczego. I na chwilę obecną możemy zobaczyć, że tych przedmiotów jest zaledwie dwieście przedmiotów tylko i wyłącznie na markecie, jeżeli chodzi o te podstawowe. Jeżeli chodzi o te droższe, jest ich, uwaga, dziewięć. Tak jest, drogi widzu, dziewięć, nie dziewięćdziesiąt, nie dziewięćset dziewięć, a tych jest, uwaga, czternaście. Schodzi ich bardzo niewiele, ale tutaj co warto powiedzieć, to to, że ich wartość naprawdę leci do góry mocno. I tych przedmiotów po prostu żywcem nie ma. I raczej nie będzie, bo te przedmioty można tylko i wyłącznie już wytracić, Valve zrezygnowało z tego pomysłu, więc jest to jakiś taki właśnie ślad historii, można tak powiedzieć, coś co Valve kiedyś wpadło na coś takiego, ale jakoś tego nie pociągnęło bardziej. Sam się zastanawiam, czy nie włożę w to kasy, bo już mówię o tym od roku, kurde, ludzie na tym zarabiają, a ja tak na dobrą sprawę stoję obok i nagrywam filmik. Tak czy jak, możemy zobaczyć, że na chwilę obecną cena to jest około dwadzieścia złotych, a kiedy o tym mówiłem właśnie jakoś rok temu, ta cena to była jakoś tak dwanaście złotych, pamiętam, jakoś dziesięć złotych, coś takiego, tak bardzo, bardzo niewiele. I co warto powiedzieć, to to, że ten przedmiot oczywiście cały czas idzie do góry, tak, z jakimiś mniejszymi, większymi spadkami. Możemy zobaczyć, że tak na dobrą sprawę osia na tych dwudziestu złotych właśnie gdzieś na przestrzeni ostatniego pół roku i teraz akurat cały czas stoi w miejscu, więc możliwe, że tutaj się zbiera na jakiś mocniejszy atak, ale też oczywiście nie wykluczam, że gdzieś tam cała bańka pękła, bo to nie jest też jakiś niesamowity przedmiot, to nie jest przedmiot jakiś ciekawy, wartościowy czy coś takiego, tylko po prostu przedmiot, który jest jakimś tam po prostu pozostałością po jakimś dawnym pomyśle Valve, który do końca nie wypalił, tak? I taki przedmiot właśnie, jak ci to mówię, mamy trzy różne, w zależności od tego, im większy pakiet sobie kupujesz, to jest jeden, to jest dwadzieścia pięć, a to nie pamiętam ile jest, chyba dycha, jak mi się kojarzy, coś takiego. Ciekawe jest to, że właśnie tutaj tych przedmiotów jakoś turbo niesamowicie dużo nie ma. Ten przedmiot w ogóle jest ich dziewięć na markecie, mamy za czterysta czterdzieści złotych. Ciekawie, nie powiem, że nie. No tutaj bardzo dużo rollercoaster, jeżeli chodzi o ten przedmiot. Wiadomo, jest to nie jest przedmiot, który też mocno schodzi, przez ten wykres jest jaki jest. Jest to przedmiot, który schodzi raczej raz na ruski rok. W związku z powyższym, jeżeli sobie zobaczymy, że na przykład e, kiedy to rok temu, rok temu będziemy gdzieś tutaj, ten przedmiot sobie tam kosztował jakoś w granicach dwieście trzysta złotych. Na chwilę obecną jest to czterysta czterdzieści, więc jakby wartość idzie do góry, nie jest jakiś niesamowity wzrost, ciężko będzie ten przedmiot spuścić, będzie bardzo ciężko go spuścić, ale mam wrażenie, że na przestrzeni lat może on stać taki po prostu turbo zapomnianym przedmiotem, o którym nikt nie pamięta i jak ktoś go ma w ekwipunku, to wow, o co chodzi, no nie? Supply będą schodziły w dół, bo już tam widziałem jakiś challenge na YouTubie, że ludzie nagrywają na zasadzie, że właśnie otwierają te gift package, się rozdają je i tak dalej. Jeżeli byś się zapytał o to, co może z niego polecieć, to jest naprawdę słabo, ale postawię znaleźć info. Tutaj małe sprostowanie, jak się okazuje, działa trochę inaczej niż myślałem, no ale jak, jakbyś to wytłumaczyć, nie spuszczam się tym przedmiotem bardzo często, nie miałem tego przedmiotu, więc wybacz mój błąd. Tak czy siak, ten zwykły, ten gift package, tak na dobrą sprawę daje właśnie ten, temu jednemu właśnie innemu ziomkowi na serwerze, tak, jednemu, to jest bardzo ważne. Paletę jak wrzucimy, to maksymalnie dziewięć, właśnie tych dziewięć graczy może dostać właśnie ten randomowy przedmiot, oczywiście z wywaleniem tego usera, który daje ten przedmiot. Ważne jest to, że jeżeli to aktywujesz, to też z tego nie dostajesz nic, także tym bardziej rodzi się jakaś bezsensowność tego samego projektu. I audience Parcel, czyli ta właśnie taka du-, duży kontener, nazwijmy sobie, nawet do dwudziestu pięciu ludzi, tutaj już razem z tymi, którzy oglądają, mogą to dostać jakby, także ciekawie. Kurczę, jakoś szczerze nie mogę znaleźć informacji o tym, co się znajduje właśnie w środku, co jest dla mnie dość dziwne, pamiętam, że kiedyś mi się udało taką informację znaleźć, także musicie mnie wybaczyć. Tak jak pamiętam, że to były takie strasznie syfne przedmioty, jakieś tam kolekcje typu jakieś stare miraże, kasze, takie naprawdę syfne przedmioty, gdzieś tam pamiętam, że najdroższy mógł kosztować kilkadziesiąt złotych, coś takiego, także totalnie nie warte. Tak jak mówię, jest to dla mnie tylko bardziej ciekawostka, niżeli jakaś moja rada, czy mój jakiś niesamowity sposób na, yy, na sukces, na inwestowanie. Według mnie można by się pokusić o zainwestowanie w jeden, w dwa przedmioty i na jakiegoś turbo, turbo longa na zasadzie kilka lat otrzymać, na zasadzie zobaczymy co będzie, bardziej jakiegoś takiego for funu, inwestycji i tak dalej. Tak czy nagrywam taki odcinek przypominający o tym, bo jednak gdzieś tam dawno temu, temu o tym mówiłem, żeby to może mogło się opłacać. Jak widzisz, po kilku latach może to być krotności, bo pokazałem w szczególności na palecie, gdzie tak na sprawę jedna trzecia się udało w rok zrobić. Też nie jest jakoś kosmicznie dużo, absolutnie nie oszukujmy się, tylko tak jak mówię, w perspektywie tego, żeby kupić ten przedmiot teraz i nie wiem, poczekać pięć dziesięć lat, może to nie być głupie, może się podziać ciekawie z tym przedmiotem, może być naprawdę turbo zapomniany, turbo go może nie być, no i co, no po prostu taka ciekawostka.